A teraz pierwsze koło tworzą panowie. Za panami ustawiają się panie. Panowie tańczą w lewą stronę, panie w prawą. I muzyka. Panowie odwracają się do pań. Ładnie proszą swoją partnerkę do tańca. I tańczymy w parze. I ponownie w tańcu przedstawiamy się, wymieniamy adresy, numery telefonów, maile, a żeby lepiej poznać się. A teraz już będziemy tańczyć dwójkami, trójkami, jak kto woli. Przed Państwem suwalska grupa ConVers.